Logarytmy pojawiają się na każdej maturce. Otworzycie jakikolwiek arkusz, zawsze macie zadanie z logarytmów. Jak zrobić to zadanie? Słuchajcie, musimy jakoś tą dwójkę zamienić. No to tu mamy trójkę, więc chcemy logarytm o podstawie 3. No to dwójka, więc 3 do drugiej to 9, bo ten logarytm byłby równy 2, bo 3 do jakiej potęgi to 9? Do drugiej. I teraz przepiszemy ten drugi logarytm i zobaczcie, mamy dwa logarytmy o tych samych podstawach. I mamy dodawanie pomiędzy, czyli musimy zrobić mnożenie, czyli tu będzie 9 razy 5. 9 razy 5 mamy 45, prawda? Czyli będzie odpowiedź D. A jeżeli chcielibyście ode mnie dostać takie super wzory na maturę z matematyki, najważniejsze, oczywiście darmowe, to napiszcie do mnie na priv, na Insta lub Fejsie i ja Wam te wzorki, słuchajcie, wyślę, są zaznaczone najważniejsze i dopisane te brakujące w tablicach maturalnych.